Czy kiedykolwiek spojrzeliście w rozgwieżdżone niebo i zastanawialiście się, czy jesteśmy sami we wszechświecie? Z miliardami gwiazd wokół nas wydaje się niemal pewne, że gdzieś tam istnieje inteligentne życie. Jednak mimo intensywnych poszukiwań nie mamy żadnych dowodów na jego istnienie. To prowadzi nas do intrygującego pytania. Dlaczego? To pytanie, znane jako paradoks Fermiego, od lat fascynuje naukowców i entuzjastów kosmosu. Wszechświat jest niewyobrażalnie wielki. Ale czy to oznacza, że życie powinno być powszechne? Droga Mleczna, nasza galaktyka, zawiera około 400 miliardów gwiazd. Jeśli nawet niewielki procent z nich posiada planety w strefie zamieszkiwalnej, to liczba potencjalnych miejsc dla życia jest ogromna. Strefa zamieszkiwalna, zwana także ekosferą, to obszar wokół gwiazdy, w którym warunki pozwalają na istnienie wody w stanie ciekłym na powierzchni planety, co jest kluczowe dla życia, jakie znamy. Jednak sam fakt, że planeta znajduje się w odpowiedniej odległości od gwiazdy, nie oznacza jeszcze, że rozwinęło się na niej życie. Potrzebne są odpowiednie warunki, obecność wody w stanie ciekłym, stabilna atmosfera oraz czas, by życie mogło się rozwijać. Wciąż jednak, biorąc pod uwagę, jak wiele istnieje planet podobnych do Ziemi, można by oczekiwać, że wszechświat tętni życiem, a jednak nic nie widzimy. Być może życie jest o wiele rzadsze, niż nam się wydaje. Możliwe, że jego powstanie wymaga niezwykle sprzyjających warunków, które zdarzają się wyjątkowo rzadko. Na Ziemi życie pojawiło się stosunkowo szybko po jej uformowaniu, co sugeruje, że jeśli tylko istnieją odpowiednie warunki, biologiczne procesy mogą rozpocząć się dość łatwo. Jednak przejście od prostych organizmów do inteligentnej cywilizacji to zupełnie inna historia. Być może w kosmosie istnieją miliardy planet pełnych bakterii, ale niemal żadna z nich nie rozwinęła form życia zdolnych do budowania technologii i podróży kosmicznych. A może problemem nie jest samo powstanie inteligencji, lecz jej przetrwanie? Istnieje hipoteza, że zaawansowane cywilizacje mają tendencję do samozniszczenia. Wojny nuklearne, zmiany klimatu, pandemie, katastrofy ekologiczne. To wszystko może stanowić barierę nie do przejścia. Jeśli każda cywilizacja w pewnym momencie swojej historii napotyka przeszkodę, której nie jest w stanie przezwyciężyć, to może to wyjaśniać, dlaczego wszechświat wydaje się tak cichy. Istnieje również możliwość, że inne cywilizacje istnieją, ale nie mają z nami kontaktu z zupełnie innych powodów. Egzoplanety, czyli planety krążące wokół gwiazd innych niż Słońce, są odległe o setki, a nawet tysiące lat świetlnych. Nawet jeśli inne cywilizacje wysyłają sygnały, mogą one być dla nas nieczytelne albo dotrzeć do nas zbyt późno. Inną fascynującą teorią jest hipoteza, która zakłada, że wszystkie cywilizacje ukrywają swoją obecność, obawiając się zagrożeń ze strony innych. Jeśli kosmos to wielki, ciemny las, w którym każdy stara się pozostać w ukryciu, to nic dziwnego, że nie dostrzegamy żadnych śladów obcego życia. Jednym z fascynujących wyjaśnień paradoksu Fermiego jest hipoteza Zoo. Ta teoria sugeruje, że Zaawansowane cywilizacje pozaziemskie świadomie unikają kontaktu z nami, obserwując nas z dystansu, podobnie jak my obserwujemy zwierzęta w zoo. Być może chcą, abyśmy rozwijali się naturalnie, bez ich ingerencji, traktując naszą planetę jako swoisty rezerwat. Taka postawa mogłaby wynikać z etycznych lub naukowych powodów, gdzie obcy badacze pragną obserwować nasz rozwój, bez wpływania na niego. Zastanawiając się nad możliwymi przyczynami braku kontaktu z obcymi cywilizacjami, warto również rozważyć hipotezę rzadkiej Ziemi. Ta koncepcja zakłada, że powstanie złożonego życia wymaga niezwykle rzadkiej kombinacji warunków astrofizycznych i geologicznych, co czyni naszą planetę unikalną w skali wszechświata. Oznacza to, że choć proste formy życia mogą być powszechne, rozwój inteligentnych istot zdolnych do komunikacji i technologii jest ekstremalnie rzadki. Nasza Ziemia mogła mieć wyjątkowe szczęście, posiadając odpowiednią odległość od gwiazdy, stabilne warunki klimatyczne, obecność księżyca, stabilizującego oś obrotu oraz wiele innych czynników sprzyjających rozwojowi życia. Inną intrygującą teorią próbującą wyjaśnić paradoks Fermiego jest koncepcja wielkiego filtra. Sugeruje ona, że na drodze od powstania życia do rozwinięcia zaawansowanej cywilizacji istnieje co najmniej jedna niezwykle trudna do pokonania przeszkoda. Może to być etap powstawania życia, rozwój inteligencji, czy też zdolność do przetrwania technologicznego wieku bez samozniszczenia. Jeśli wielki filtr znajduje się za nami, to oznacza, że już pokonaliśmy najtrudniejszą barierę. Jeśli jednak jest przed nami, przyszłość naszej cywilizacji może być niepewna. Kolejną teorią wartą uwagi jest hipoteza ciemnego lasu, spopularyzowana przez powieść Liu Cixina Problem trzech ciał. Według tej koncepcji wszystkie cywilizacje we wszechświecie zachowują ciszę z obawy przed zniszczeniem. Analogią do tej hipotezy jest ciemny las, gdzie każdy myśliwy, cywilizacja, ukrywa się i unika wykrycia, ponieważ nie ma pewności, czy napotkana istota będzie przyjazna czy wroga. W takim scenariuszu milczenie jest strategią przetrwania, a każda próba nawiązania kontaktu może prowadzić do katastrofalnych konsekwencji. Rozważając różnorodność teorii próbujących wyjaśnić naszą kosmiczną samotność, nie można pominąć hipotezy samodestrukcji cywilizacji. Ta koncepcja sugeruje, że zaawansowane cywilizacje mogą osiągać poziom rozwoju technologicznego, który niesie ze sobą ryzyko samozniszczenia. Wojny nuklearne, niekontrolowane zmiany klimatyczne, pandemie czy inne katastrofy mogą prowadzić do upadku cywilizacji, zanim zdążą one nawiązać kontakt z innymi. Jeśli większość cywilizacji napotyka na takie przeszkody, mogłoby to tłumaczyć ciszę we wszechświecie. Innym interesującym podejściem jest hipoteza planetarnych pułapek. Sugeruje ona, że wiele planet może posiadać warunki sprzyjające powstaniu życia, ale jednocześnie skrywać niebezpieczeństwa uniemożliwiające rozwój zaawansowanych cywilizacji. Mogą to być ekstremalne zjawiska geologiczne, niestabilne warunki atmosferyczne czy częste katastrofy kosmiczne, takie jak bombardowania asteroidami. Takie nieprzewidywalne i destrukcyjne czynniki mogą skutecznie hamować ewolucję inteligentnego życia, sprawiając, że choć życie może być powszechne, to zaawansowane formy są niezwykle rzadkie. Inną teorią wartą rozważenia jest hipoteza braku zainteresowania. Zakłada ona, że zaawansowane cywilizacje pozaziemskie są świadome naszego istnienia, ale celowo unikają kontaktu z nami. Może to wynikać z przekonania, że ingerencja w rozwój młodszych cywilizacji może być szkodliwa lub nieetyczna. Obcy mogą preferować obserwacje z dystansu, pozwalając nam na naturalny rozwój bez ich wpływu. Taka postawa przypomina naszą politykę nieingerencji w dzikie ekosystemy na Ziemi, gdzie staramy się minimalizować nasz wpływ na naturalne procesy. Rozważając różne teorie próbujące wyjaśnić brak kontaktu z obcymi cywilizacjami, warto również zwrócić uwagę na hipotezę ciemnej materii. Sugeruje ona, że życie pozaziemskie może istnieć w formie, której nie jesteśmy w stanie bezpośrednio zaobserwować, ponieważ składa się z ciemnej materii. Ciemna materia stanowi znaczną część masy wszechświata, ale nie emituje ani nie odbija światła, co czyni ją niewidzialną dla naszych instrumentów. Jeśli obce formy życia są zbudowane z takiej materii, mogą one współistnieć z nami w tym samym przestrzeni, pozostając dla nas niewidoczne i niewykrywalne. Ta koncepcja otwiera nowe perspektywy w poszukiwaniach życia pozaziemskiego, sugerując, że powinniśmy rozszerzyć nasze metody detekcji poza tradycyjne podejścia. Inną interesującą teorią jest hipoteza estywacji. Sugeruje ona, że zaawansowane cywilizacje mogą celowo wstrzymywać swoją aktywność i hibernować, czekając na bardziej sprzyjające warunki w przyszłości wszechświata. Obecnie temperatura kosmosu jest stosunkowo wysoka, co ogranicza efektywność niektórych procesów obliczeniowych. W miarę rozszerzania się wszechświata temperatura będzie spadać, co może umożliwić bardziej efektywne wykorzystanie energii przez te cywilizacje. W związku z tym mogą one decydować się na okresową estywację, ograniczając swoją aktywność do minimum i czekając na lepsze warunki do realizacji swoich celów. Taka strategia mogłaby tłumaczyć brak obserwowalnych oznak ich obecności, mimo ich potencjalnej zaawansowanej technologii. Analizując te różnorodne hipotezy, stajemy przed fascynującym pytaniem, czy jesteśmy sami we wszechświecie, czy też otaczają nas niewidoczne, milczące lub nieuchwytne cywilizacje. Każda z przedstawionych teorii oferuje unikalne spojrzenie na tę zagadkę, ale żadna nie dostarcza ostatecznej odpowiedzi. Poszukiwanie życia pozaziemskiego pozostaje jednym z największych wyzwań nauki, a rozwiązanie paradoksu Fermiego może wymagać od nas poszerzenia horyzontów i przyjęcia nowych, niekonwencjonalnych perspektyw.
Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ten temat naprawdę Cię zainteresował. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę. To pomaga dotrzeć z tym filmem do większej liczby osób. Jeśli chcesz więcej takich fascynujących treści, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeśli ciekawi Cię, co by się stało, gdyby czas nagle się zatrzymał, koniecznie obejrzyj ten film. Gwarantuję, że zaskoczy Cię więcej niż myślisz. Do zobaczenia w kolejnym filmie.